Siemano. Wczoraj i dziś taki mały serwis samochodowy. Wczoraj szaran na warsztacie tu stał. Dzisiaj Galaxy. W szaranie Amora trzeba było wymienić. Na szczęście cały zestaw ze sprężyną tutaj zakupiłem. Oczywiście używkę, ale dobry stan. Tutaj wymieniam zimówki na letnie dopiero w tym. Podnośniki robią robotę. Jeden jak i drugi. Jedziemy na dół. Sprężara teraz też spisuje się świetnie. Zwolniliśmy ją na tym kole, na silniku. Nabija w miarę szybko. No nie 47 sekund, no troszkę dłużej. Nie mierzyłem teraz czasu, ale ładnie nabija. I słychać, że ten silnik nie ma ciężko teraz i ta sprężarka, ten kompresor ładnie chodzi. Także działam dalej. Właśnie się włączyła. Słyszycie ją? Wcale głośno nie naparza. Wiadomo, że ona teraz nie bije od zera, bo tam na 5 chyba się włączy. Ale to kilka, tam ile sekund? 20 sekund, 30 może. Dobija i gaśnie. Dobra, ja tu opuszczam. Opuszczam. Z przodu powymieniane. Z tyłu powymieniane. Sprawdzę ciśnienie. Trochę go tutaj ogarnę w środku. I wyjazd. Dzisiaj tutaj trochę w murarkę się pobawimy. Tamto okno będzie zamurowane. Jest tu przygotowane już wszystko.
Tamto też będzie zamurowane. Tam i tak jest ciemno. A tutaj jeszcze się zastanowimy. Jeśli byśmy dostali takie na szerokość okno, no to tutaj i właśnie tutaj jest <clears throat> do założenia. Ale to musimy takie okna dostać. Właśnie mogą być wyższe, ale nie chciałbym, żeby były szersze. Dobra, działam tu dalej. Dobra, warsztat pusty. Jeszcze jedno auto do przeglądu zostało. Mała polówka, ale to jutro. Tutaj udało się zakleić. Jeszcze pociągniemy klejem troszkę. Taki tynk się zrobi. I tutaj też będzie cacy. I dziury nie będzie. Także elegancko. Tutaj jeszcze do MTZ udało się takie coś zdobyć. Nie jest może to nówka funkiel, ale u mnie tu było pęknięte. Spawałem już kiedyś. To jest nawet w niezłym stanie. Oczyszczę trochę. No, na razie będzie odłożone. Poczekamy aż co? No aż tam będzie widać znowu pęknięcie, to wtedy wymienimy na to zapasowe. Na razie to tyle. Widzimy się później. Będziemy działać znowu przy samochodzie albo przy czymś tam. Zobaczymy, jak to tam potoczy się sytuacja. Działamy dalej. Ostatnie auto na warsztacie. To już nowy sworzeń wleciał. Jeszcze tą gumę na stabilizatorze i na drugą stronę przechodzę. I tutaj taki sam zabieg i wyjazd. Także działam sobie dalej. Pogoda w słoneczku ładnie. Aczkolwiek jest tam 12 czy 15 może stopni. No tutaj gdzie nie wieje, to jest elegancko, ale gdzie jest wiaterek, to chłodno, chłodno. Dobra, polóweczka złożona. Wyjeżdżamy, odstawiamy ją do garażu.
A tu co jeszcze? Dzisiaj ewentualnie jeszcze wyjedziemy lokomotywą i schowamy to radło. Bo już nie będziemy działać w ziemniakach, ponieważ będą opryskane. Dobra. Siadam, jadę odstawić maszynerię i widzimy się już, jak będę wyjeżdżał lokomotywą. Dobra, idziemy otwierać lokomotywę. Tutaj jeszcze bramę zamykamy. Wyjeżdżamy pachajem naszym. Kamera na głowę i wyjeżdżamy. Powietrze trzymie, można jechać. Lecim po radło. Po drodze do garażu odbędzie się konserwacja od razu. Czyszczenie z grubsza. Pasuje. Zasmarowujemy olejkiem.
I lecimy to schować. Dobra, ja to tu upchnę. No i radło na swoim miejscu. Lokomotywa sobie pochodziła trochę. Ja siadam i ją chowię. Nie ma co się oglądać i kończyć ten odcinek trzeba. Dobra. Nie ma co tutaj jeździć. Tam na łąkę nie wjedziemy teraz. Jedziemy do garażu. Wolnym krokiem. I kończymy imprezę z lokomotywą. Także sprzęt schowany. Ja zamykam. I widzimy się już w kolejnym odcinku, może bardziej polowym. Prawdopodobnie opryski w ziemniakach. Także trzymajcie się i do następnego. Na razie, cześć.